Test Coopera jest to wytrzymałościowa próba. Biegniemy 12 minut, staramy się wykręcić jak największy dystans. Można biec, iść, skakać, byleby pieszo i jak najwięcej. Test jest dla wszystkich, udział może wziąć każdy, głównie udział wzięły szkoły. Frekwencja dopisała, na ten moment wystartowało nam już ponad 450 osób. Także myślę, że po 15 godzinie będzie jeszcze większa frekwencja, że ludzie z zewnątrz też przyjdą, tacy już nie ze szkół, tylko zawodnicy. Dostaliśmy 1000 zł dofinansowania od firmy Colfarm. Sfinansują oni sprzęt sportowy dla szkoły, w której będzie pokonany najdłuższy dystans. Test jest po raz trzeci. W pierwszej edycji nie dopisała nam pogoda. Na wiosnę frekwencja była już lepsza. W tym roku frekwencja na jesieni nas troszeczkę przerasta, bo nie spodziewaliśmy się aż takiej frekwencji. Aczkolwiek myślę, że na wiosnę będzie jeszcze więcej osób.